Niestety muszę przerwać tą ładną prezentację ze względu na to, że to nagranie jest z 1 sierpnia 2022 roku, z 22. I dlaczego cały cykl o akwarium 140, 100 ileś litrów nagrywam dopiero teraz? Po pierwsze, dopiero teraz mam czas, żeby to nagrać. Po pierwsze, od kilku dni nadmiernie staram się ogarnąć i zrobić to. Po pierwsze, aktualnie akwarium czeka na szafkę Z metalu, czyli z żeliwa, ale zanim zaczniecie mnie hejcić, ale dlaczego tu poczekajcie sobie na następne filmy, które mam nadzieję, że się nigdy nie ujawni. <laughs> Nie no, na pewno się ujawni, mam taką nadzieję. Aczkolwiek no bardzo mi się ślamazarnie to idzie. Wszystko się przeplata z bólem głowy, z poprawką z fizyki w sierpniu. Wszystko mnie tutaj, powiem tak, irytuje, bo nie dość, że nudzi mi się. Jeden drugi praktyka, nie ma gdzie wychodzić w murowanej, a nie będę z toksik osobami wychodził, więc no. Mam nadzieję, że chociaż ktoś to obejrzy, docenia moją pracę, ale biorąc pod uwagę, że nawet najwięksi akwaryści oglądają najmniejszych, no to jest już typowy polski YouTube akwarystyczny. To, co teraz widzicie, to są obecnie moje stare dwa akwaria. Po lewej 10-litrowy krewetkarium. Samo 10-litrowy pojemnik już niestety nie ma ze mną go w domu. Chyba został wyrzucony. 20-litrowe akwarium jeszcze istnieje. Co się stało z 10-litrowym? Filtr zewnętrzny niestety pierdolnął. I na skutek tego, że zaczęła z niego kapać woda, wybrzuszyła mi się komoda. Wybrzuszył mi się blat w komodzie i wszystkie krewetki i tak dalej zostały ewakuowane do akwarium 20-litrowego. Chociaż to krewetkarium chodziło jeszcze jakieś 2 miesiące bez samej filtracji z grzałką i krewetki dawały sobie radę. No co prawda brud i tak dalej przeważały. No i chyba trochę później zlikwidowałem sobie to krewetkarium, gdzieś tak już grubo na początku pierwszej klasy technikum. 20-litrowe akwarium miało więcej, miało mniej szczęścia, bo no niestety muszę się przyznać do błędu pewnego, którego popełniłem, czyli nigdy nie myjcie sprzętów akwarystycznych jakimś mydłem, po prostu zwykłą wodą. Tylko jak zanim ktoś mnie zacznie wzywać, jak kurwa ty to mogłeś zrobić, to zadajmy sobie pytanie, czy ktoś mi powiedział, że tak nie można robić. Także tyle. <laughs> No sam się wpierdoliłem w kłopoty. Pomimo tego, że miałem dobry filtr, no to niestety nie udało się wygrzebać i większość z tych skał, no większość, nie użyłem już w nowej aranżacji na akwarium, które teraz patrzę, w którym palą się dwie lampki i mech przejmuje kontrolę nad światem. I na mój stary dyfuzor z CO2 miałem zrobić nowe, ale mi się nie chce, bo jestem zmęczony. W końcu są wakacje. Dobra, polećmy dalej. Może coś ciekawego będzie dalej.
Głębki wodnej w nowym akwarium już nie ma, ale w nowym akwarium na pewno pierwszą obsadą będą krewetki. Chyba jeszcze otoski i krewetki Amano. Jako pierwsza obsada oczywiście, bo w moim obecnym akwarium, a planuję jeszcze, muszę zamówić jeszcze purigeny, wymienić wszystko. Wszystkie media w filtrze bym chciał wymienić. Na pewno to jest mój główny cel. No i na pewno też szafkę muszę zrobić. Ale co się stało z szafką, no to za chwilę się dowiemy. To można się cofnąć do tego, co było wcześniej, to pokazane wszystko Monte Carlo, co mówiłem. To wszystko wyglądało. No oczywiście teraz obecnie na komodzie nic nie ma. W miejscu tego akwarium mam rośliny sobie rosną. To się stało później. To było nagrane 1 sierpnia. 30 no, któregoś tam września z okazji imienin dostałem używane akwarium. Dostałem używane akwarium. Akwarium, no moja mama stwierdziła, że będzie grać w nim główną rolę i to ona zdecyduje, co kupi. I ona chciała, na początku tam wpierdoliła. Ja naprawdę na temat pewnego sklepu się nie wypowiem, kurwa, bo ja nie rozumiem, jak można tapetę do akwarium kleić do zewnątrz klejem, kurwa, do szyb. Ja tego nie chcę rozumieć. I w paru sklepach, w których byłem, to jak powiedziałem o tym sprzedawczyni, to ona wytrzeszczyła na mnie oczy i sobie pomyślała, że jestem deklem jebanym, ale no okej. Kupiliśmy tam parę roślin. W każdym razie no na pewno kilka roślin nie przetrwało. Tak w sumie posadziłem tam w sumie, no zaraz zobaczycie, jak to mniej więcej tam wyszło i w zestawie dostałem używany, no Jezus, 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 sorry, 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 przepraszam. Dobrze, że nie było imienia i nazwiska. Przepraszam. Za tą wpadkę. Nie wyczyściłem sobie. Dobra, Mateusz, zamknij ryj. W każdym razie, jeśli właśnie chodzi o... No i wybiło mnie kurwa z rytmu, ja pierdolę. W zestawie był używany Aquael. Teraz nie pamiętam, 150 Unimax czy coś takiego. Nie pamiętam już modelu. On był bardzo stary, był kilka lat po gwarancji. Rury były tak, rurki, no raczej rury, były tak super zrobione, że kurwa z nich ciekło dosłownie i trzeba było kurwa nowe rurki kupić. Ja mówiłem rodzicom, że ja bym kupił nowy filtr, ale nie, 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 nic nie będziemy robić.
Nie minęło pół roku i akwarium, kurwa, rodzice stwierdzili, że będzie stać w pokoju. Nie minęło, kurwa, 2 tygodnie, chciałem sadzić rośliny. Się okazało, że szafka pękła. No zajebiście, kurwa, nie? No cóż to za zbieg okoliczności. A dlaczego pękła? Nie wiem. Może dlatego, że w pokoju jest podłoga nierówna, może dlatego, że nie wiem, to jest dom z lat 70. Kurwa. Dobra. Przejdźmy do kolejnego nagrania. Ale się rozgadałem.
Jak do tego doszło, nie wiem. Katastrofa dała o sobie znać. Dobra, główne pytanie. Gdzie jest 10-litrowe krewetkarium? Dlaczego są tu czerwone krewetki? O. I dlaczego nie ma wyostrzania? Nie wiem. I jakim prawem tam jest 112-litrowe akwarium? Nie wiem, można się tego dowiedzieć albo domyśleć. Pokrótce powiem, że pewna katastrofa mi to zniszczyła, albo pewien filtr. Nie polecam tej marki, która mi zalała komodę i ją wykrzywiła. I pękło mi prawie akwarium. I fajnie mi wybrzuszyło komodę. Nie polecam! No ale będą zaraz, kurde, te głupie pytania. No ale akwarium musi być większe. No ale tam trzeba. Ja od razu powiem, to nie jest moje akwarium jak już. Dostałem to. I zanim ktoś powie, ale możesz wszystko jeszcze zmienić, jeszcze jest czas. Nie, nie mam nic do gadania. Niestety, więc tyle w temacie. Będzie nowy film, nie wiem kiedy, pewnie jak już obsadę tu wpuszczę. Ale na pewno... No nie no, tych roślin to nie będzie, są nowe. Dobra, witam.
Ja myślę, że kurwa bałagan dał sobie znać, tam jest taki rozpierdol, ja pierdolę. O Jezu. Dlaczego nagranie ma słabą jakość? Bo najpierw je dodałem na YouTube, potem spierdzieliłem w Messengera, potem z Messengera pobrałem i wygląda jak gówno, więc no sorry. Ale w pewnym momencie chciałem wymazać po prostu to ze swojej pamięci, ale no widzę, że no to już jest śmieciem i niestety tego się nigdy nie wymarzy, nie? Dobra.
Dobra, główne pytanie. Gdzie jest 10-litrowe krewetkarium? Dlaczego są tu czerwone krewetki?
Zamknij ryj, ty śmieciu. <laughs> Mówię do siebie.
No. I dlaczego nie ma wyostrzenia? Nie wiem. I jakim prawem Tam jest 112-litrowe akwarium. Nie wiem, można
W sumie nawet rodzice nie wiedzą, ile mają. To nie wiedzą, co kupili. Kupili używane akwarium, więc no. Ale później tak filtr nowy był kupiony. To jest nowy filtr, to jest Fluval. Tylko to jest 207, tak. Fluval 207. Polecam Aquatest. Kanał Aquatest z takim fajnym panem. Bo na pewno bez tego pana bym nigdy chyba filtra kubełkowego sobie nie znalazł. No chodzi zajebiście. No to trochę taka, ale no co ja włączę do kontaktu, no to z tego mi puzzle zostają i potem muszę zbierać.
się tego dowiedzieć albo domyśleć. Pokrótce powiem, że pewna katastrofa mi to wywniczyła, albo pewien filtr. Nie polecam tej marki, która mi zalała komodę i ją
To nie jest kurwa marka, ty śmieciu jebany. To jest kurwa importer, kurwiszonie.
wykrzywiła. I
Co może, nie wiem, nie trzeba było jej myć mydłem? Ty kasztanie?
pękło mi prawie akwarium.
Ech, dobra, czekajcie.
I fajnie mi wybrzyszyło
Ja muszę za chwilę. Dobra.
komodę. Nie polecam.
Zamknij ryj,
No ale będą zaraz, kurde, te głupie pytania. No ale akwarium musi być większe.
Ja pierdolę. Nie, nie wypowiem się. W sumie pytań żadnych nie było, bo nikt komentarza nie pisał, bo stwierdził, dobra, szkoda mi słów na takiego pajaca, kurwa. Tak samo na Facebooku, jak wstawiłem zdjęcie z akwarium z glonami, to zamiast mi powiedzieć, że chciałem zrobić z tymi glonami, no to kurwa usunąłem to po jakimś czasie. Bo jak dodałem, co mam tam zrobić, bo się zdecydowałem na posta, to mnie kurwa zaczęli tak jechać, kurwa, że usunąłem ten post, bo myślałem, że się, nie wiem, zabije, kurwa. Tak mnie wyzywać. Nie wiem, myślałem, żeby kałacha już, dobra już.
No ale tam trzeba. Ja od razu powiem, to nie jest moje akwarium jak już. Dostałem to. I zanim ktoś
Kurwa, kupiłeś je, idioto.
powie, ale możesz wszystko jeszcze zmienić, jeszcze jest czas. Nie. Nie. Nie mam nic do gadania. Niestety, więc tyle w temacie.
Aha, no tak. Nowe akwarium było pod... To wytłumaczę. Nowe akwarium jest pod posiadaniem rodziców, tak to mogę ująć. I mówiąc szczerze, no to nie jestem jakoś tam mega zachwycony, ponieważ oni sami wybrali, że tam będzie bazalt i marmur.
No nie wiem, czarno-białe kamyszki. Wybrali, że tak ma być, kurwa, i koniec, mają być sztuczne rośliny. Ja się zapytałem, czy mamy nie popierdoliło, nie? Ale kurwa, to... No tam jeszcze jakieś podłoże się wzięło, kurwa, nie? Ja pierdolę, ta pani tak kuźwa zajebiście to radziła, że już po kilku miesiącach rośliny zaczęły zdychać, bo nie miały CO2. A obsady, kurwa, ja pierdolę. Po 3 miesiącach, jak ryby zaczęły się zjadać nawzajem i zjadły mi moje ryby, które miałem dłuższy czas. W sumie moje krewetki przeżyły, ale to było nielogiczne trochę, ale dobra. To moja Amano przeżyła, no, ale potem i tak wszystkie zdechły. <laughs> Najstarszą rzeczą, którą obecnie mam w akwarium, jest Hedois almazani, pochodzi jeszcze z 10-litrowego akwarium z bojownika. Wow. Ale moc. <laughs> No. No i kurwa, zapomniałem, co gadałem. No co za debil. W każdym razie na początku było kilka rybek, a potem kurwa w tym jebanym sklepie oni tyle ryb kupili, że normalnie, no ja nie wiem. Naprawdę, zaraz powinny być zdjęcia. Naprawdę, zaraz powinny być zdjęcia, serio. Tak po kilku dniach wyglądało akwarium. Jak widać, dużo roślin. Co się wrzuca w oczy? Rzuca się w oczy sztuczny korzeń, który jest do dzisiaj w akwarium, ale muszę go wyjebać. Naturalny korzeń, który został przymocowany w ogóle w taki zajebisty sposób, kurwa. Powiem w ogóle tak, mi nie wychodzi totalnie klejenie cyjanoakrylem. Jeśli chodzi o ten korzeń, ja to po prostu skleiłem klejem budowlanym, nie oddziałują, ja pierdolę. Dopowiedzcie sobie. Aha, i chciałbym przeprosić, że tyle używam przekleństw, no ale niestety to już stało moją kuźwa codziennością. No, czasami potrafię co drugie słowo powiedzieć. Słynne słowo kurwa, ale ktoś się pyta, dlaczego mogę przeklinać, bo ja nic z tych filmów nie zarabiam. Więc sorry. Tak samo jak się Zenka pytam, ile go to akwarium, co to było? Buckarium? Ile go to buckarium wyniesie? On powiedział, że nie chce wiedzieć. No, coś w tym jest. Ja też nie chcę wiedzieć, ile przeklinam, więc jakiś, nie wiem, co ma Petryk, nie wiem, co ja pierdolę, kurwa, Mati, zamknij ryj. W każdym razie to akwarium wygląda, no pojebanie.
O Jezu, dobra. Ja naprawdę nie mam siły, kurwa, się rozpisywać nad tym. W ogóle szafka. Szafka okej. No tylko nie rozumiem, po co stary stwierdził, <laughs> że da jeszcze to, nie? Tu jeszcze jest na starych? Nie, tu jest chyba już na nowych rurkach. No i tu jest ten jebany Unimax. No nie, no, wyjebało mi na początku. No tak wygląda samo akwarium. Możecie zobaczyć, że tam jest z tyłu sztuczny korzeń, są neonki, które niestety już zdechły. Jest ten jest walisneria, która do dzisiaj chyba przetrwała, w ogóle nie przetrwała. Są parę liści. Tło. Ja pierdolę najwyższe, a jeszcze lampki jakie były, nie? Jakie oświetlenie było w zestawie, no to jest hit, widzicie jakie to jest to. A obecnie to mam w akwarium, no to jest tak zajebiste, że rośliny rosną jak na drożdżach, nie wiem, jakby brały kurwa coś pały. Tu mamy widok od boku, od boku jest, nie, nawet nie. Jezu, naprawdę, ja nie chcę wiedzieć, jak się wy wypowiedziecie o tym. Naprawdę to jest chore, naprawdę. Ja jak w sumie po kilku miesiącach wróciłem do akwarystyki i się zacząłem zajmować tym już tak serio, serio. I kurwa zobaczyłem, dlaczego jest tam tyle ryb, to ja już się lekko podenerwowałem. A te ryby potem same siebie zjadały, więc super. No mam mała odskocznia, czyli chmura. O Jezu, naprawdę, ja nie chcę wiedzieć, naprawdę, to duża roślina po prawej, ona też w sumie wszystkie ryby, całe akwarium było do dupy i była przeznaczone na klęskę, tak na dobrą sprawę. No i tutaj renovation, miała być renowacja, ale niestety wydarzyło się kuźwa to. Siema, witajcie, dziś trochę inaczej będzie ten film nagrany. Ze względu na to, że dzisiaj miałem robić, powiedzmy, remont, włosy nie ułożone, walić to. Dziś miałem robić renowację, czy powiedzmy chciałem zmienić trochę to akwarium, które obecnie jest. No i krótko mówiąc, niestety nie wyszło tak, jak ma być. O. Wszystkie miski są porozkładane. Jest likwidacja akwarium, bo tu w tym miejscu trochę poszło do góry. Deska poszła do góry. Tu w ogóle całe akwarium poszło do góry i po prostu nie wiem, co teraz chuj. Okej, i tak na koniec w tym ciemnym ekranie mogę dorzucić od siebie tyle. Jeśli chodzi właśnie o to akwarium, co było później. Później stwierdziliśmy, rodzice stwierdzili, że w ogóle sama płyta się wybrzuszyła po napowietrzaczu. Tak, tam było napowietrzanie, nie trzeba było, ale było. Bo pani ekspedientka stwierdziła, że musi kurwa być.
Oj, musi kurwa być, musi być wciskanie mi kurwa i niepotrzebnego gówna. Ja pierdolę, no kurwa. Naprawdę, naprawdę, jakbyście byli tam w tym sklepie i byście mi się nie pytali, dlaczego tak przeklinam, no kurwa, właśnie dlatego, kurwa. No. W ogóle to przez napowietrzacze, bo no w ogóle rurka była tak skonstruowana, że nie dochodziło tam powietrze i musiałem tam włożyć specjalny plasticzek, przez który była woda i nie wiem, jak ten zaworek zwrotny działał, że nie działał i zalał płytę. No oczywiście nikt o tym nie wie, no już teraz nie. <laughs> Się wygadałem. Bardzo długi film zrobiłem. Mam nadzieję, że mój telefon mnie za to ukatrupi, kurwa. I moje 21 to jest w sumie pierdolę. To będzie gdzieś coś koło 25 gigabajtów. Jeszcze to przesłać. Ja pierdolę, ja nie będę miał życia. No właśnie takie długie te filmy wychodzą, a jeszcze nie powiedziałem wszystkiego. No i to wszystko jeszcze w najwyższej jakości by fajnie było przesłać wam, żebyście mogli jakoś to pooglądać. No taki render. No telefon spokojnie mogę go przy renderowaniu włożyć do lodówki, nie? I się wtedy ochłodzi. W każdym razie, jeśli coś o mnie ma być, co było potem, no w ogóle wszystko nowe, nie? Wszystko nowe, nowa aranżacja i tak dalej. W sumie myślałem, że nie wyrobię się. Myślałem, że to co teraz będę mówił, będzie w drugiej części, ale za drugą część, ja już powiem tak, ja się na razie kurwa nie zabieram, nie śpieszy mi się, oglądajcie to i miejcie mnie w dupie. Tak naprawdę. Już Naruciak robi ciekawszy kontakt ode mnie. Kontakt ode mnie. Kontekst, no nie wiem, jak to się nazywało. Ja pierdolę, pobyt, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie znam ceny podażu. To dopiero w drugiej klasie technikum będę miał na jakimś profilu. Także tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Napiszcie mi, że jestem głupi. <laughs> Nie obrażę się, więc no. A jeśli chodzi o akwarium, no to na obecną chwilę czekam, aż się zrobi szafka. Jak się będzie już szafka, no to lecimy z grubej rury. Chociaż ja do metalu nie mam zbytniego przekonania, no ale no dobra. Dobra, siema.